Witam Państwa w czwartek dwudziestego drugiego lipca. Wczoraj na rynkach finansowych obserwowaliśmy kontynuację napływu do ryzykownych aktywów. Ja w ostatnich dniach dużo uwagi zwracałem uwagę na sytuację na obligacjach amerykańskich, konkretnie na dziesięciolatkach. Założenie miałem takie, że jeżeli rentowności będą odbijały, to kapitał prawdopodobnie krótkoterminowo może napłynąć do ryzykownych aktywów. Te ostatnie dni właśnie potwierdziły to założenie. Indeksy amerykańskie wczoraj zyskiwały na wartości, ale też te osoby, które obserwują rynek kryptowalut, z pewnością zauważyły, że dawno, być może nawet od dwóch miesięcy nie widzieliśmy tak wyraźnego odbicia, więc w najbliższych dniach dalej bym pozostawał przy tym założeniu, że warto zwracać uwagę cały czas na dziesięcioletnie obligacje amerykańskie. Wczoraj zwracałem uwagę na potencjalną strefę oporu powyżej jeden dwadzieścia pięć a jeden dwadzieścia dziewięć. Na tym górnym poziomie jak na razie rentowności się zatrzymały, więc warto zwracać uwagę, czy poziom w okolicy jeden dwadzieścia dziewięć nadal będzie broniony. Jeżeli ten ruch wzrostowy dalej będzie kontynuowany, to ja bym zwrócił uwagę na kolejny potencjalny opór w okolicy jeden trzydzieści cztery. Też oczywiście bym zwracał uwagę na niższy interwał, co tu dokładnie może się dziać w obrębie wcześniejszych takich potencjalnych poziomów wsparcia. Jeżeli dojdzie do agresywnego przebicia któregokolwiek z tych poziomów, to też może być taki negatywny potencjalny sygnał dla ryzykownych aktywów. Dzisiaj w kalendarzu makroekonomicznym o godzinie trzynastej czterdzieści pięć poznamy um, bieżący komunikat Europejskiego Banku Centralnego. Prawdopodobnie E B C pozostanie neutralny, jeżeli chodzi o politykę monetarną. Dalej ten wydźwięk prawdopodobnie będzie akomodacyjny. No i też wydaje mi się, że ze względu na to, że to będzie pierwsze posiedzenie Banku Centralnego, gdzie już widoczny jest kolejny napływ większej ilości zachorowań na kowida, to może być właśnie ten pierwszy bank centralny, który może bardziej wzmocnić tę retorykę dotyczącą tego, że jednak pandemia będzie miała znaczący wpływ na dalsze kroki po stronie działań banku centralnego, więc ja osobiście dzisiaj na tym wydarzeniu nie spodziewam się niczego nowego wnoszącego do polityki monetarnej. Natomiast tak jak od kilkunastu miesięcy już chyba przypominam, bardzo często jest tak, że euro umacnia się w osiemdziesięciu czy nawet dziewięćdziesięciu procentach euro się umacnia tak długo, jak trwa konferencja Europejskiego Banku Centralnego, natomiast później statystycznie bardzo często właśnie dochodziło do tego, że euro zaczęło się osłabiać i wtedy na głównej parze walutowej, wtedy można było zaobserwować silniejszy ruch spadkowy, więc jak na razie w pierwszej kolejności bym poczekał oczywiście na komunikat, a później na konferencję i bardziej technicznie odbierał to, co może się dzisiaj wydarzyć na euro dolarze. Jeżeli chodzi o sytuację w Stanach Zjednoczonych, w Stanach Zjednoczonych nadal nie ma porozumienia w, w sprawie kolejnego pakietu infrastrukturalnego. No i jak na razie te informacje jakoś w ogóle nie wpływają na rynki finansowe. Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, tutaj powoli przechodzimy do części technicznej. Tak jak wspominałem na Bitcoinie, wczoraj mieliśmy jedną z największych świec wzrostowych w ostatnich kilku, może nawet kilkunastu tygodni, więc no tutaj widać ewidentnie, że jest w okolicy poziomu trzydziestu tysięcy dolarów za jednego bitcoina popyt. W Stanach Zjednoczonych wczoraj pojawiło się kilka informacji, między innymi od J P Morgana, że coraz więcej klientów chce J P Morgana inwestować w kryptowaluty. No i tak jak J P Morgan powiedział, chce udostępnić kolejne usługi, żeby klienci mogli inwestować w kryptowa-, w kryptowaluty. Też jeden z nowojorskich banków uruchomił platformę do handlu na kryptowalutach. No i pomimo tego, że jest dość negatywny sentyment na, na rynkach, wydaje mi się, że raczej zainteresowanie kryptowalutami nie będzie słabo, słabo. No i biorąc pod uwagę te największe portfele, one cały czas akumulują kryptowaluty. Natomiast no, w krótkim terminie, tak jak zawsze powtarzam, największym zagrożeniem jest sytuacja na indeksach światowych, ponieważ jeżeli tam pojawi się jakiś większy krach, kilkunasto, może dwudziesto-trzydziestoprocentowy, to wydaje mi się, że rynek kryptowalut też może ucierpieć, no ale kto wie, być może jeżeli nagle sentyment się zmieni, no to w, w kolejnych tygodniach może pojawić się jakiś krótkoterminowy ruch wzrostowy, no ale jak na razie ze względu na to, że w Australii mamy do czynienia z lockdownem, jest moim zdaniem dość spore prawdopodobieństwo do tego, że jednak czwarta fala może zablokować gospodarki w Europie bądź też w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o indeks dolara, ze względu na to, że te rentowności zaczęły odbijać, kapitał zaczął odpływać od bezpiecznych aktywów, czyli też od amerykańskiego dolara. Dlatego też wczoraj zaobserwowaliśmy silniejszy ruch spadkowy. Dzisiaj jesteśmy poniżej kluczowego wcześniejszego wsparcia. Ten poziom teraz może być oporem dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt. No i też zerknąłbym na Niższy interwał, co tutaj konkretnego może dalej się wydarzyć. Moim zdaniem, jeżeli te spadki dalej będą kontynuowane, to kolejnym celem może być poziom dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści z potencjalnym ruchem wzrostowym. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze wczoraj zaobserwowaliśmy ruch wzrostowy. Wczoraj jeszcze wspominałem o tych potencjalnych fałszywych naruszeniach dziennych szczytów. Wczoraj też prawie tego typu schemat się pojawił, ponieważ z okolicy dziennego szczytu pojawiła się reakcja spadkowa, natomiast później właśnie ten gwałtowny wzrost rentowności obligacji amerykańskich doprowadził do tego, że dalej mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego i właśnie krótkoterminowo tym poziomem wsparcia może być poziom w okolicy jeden siedemnaście osiemdziesiąt dwa. Jeżeli chodzi o takie potencjalne opory na eurodolarze, jeżeli miałby się pojawić jakiś gwałtowny ruch wzrostowy, w pierwszej kolejności bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy jeden osiemnaście trzydzieści dziewięć bądź też szczyty powyżej jeden osiemnaście pięćdziesiąt. Funt brytyjski potwierdza tą korelację, o której mówiłem w poprzednim tygodniu, czyli jeżeli indeksy światowe wyraźnie zyskują, to funt brytyjski wtedy może wyraźniej zyskiwać na wartości. No jeżeli sobie byśmy porównali wczorajszą zmienność funta do na przykład euro-dolara, no to tutaj jest ogromna różnica. Dzisiaj też widać, jak te ruchy są paraboliczne. Wczoraj od początku tego ruchu funt brytyjski zyskał już ponad sto dwadzieścia pipsów, więc tutaj w krótkim terminie naprawdę bym cały czas zwracał uwagę na zmienność na, na indeksach, przede wszystkim amerykańskich. No i ten pozytywny sentyment cały czas wyciąga funta coraz wyżej. Potencjalnym pierwszym oporem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy jeden trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt trzy, niżej potencjalne wsparcie jeden trzydzieści siedem dwadzieścia jeden. Wzrosty na ropie, jak i też wzrosty na indeksach oczywiście wczoraj pozytywnie wpłynęły dla, na dolara kanadyjskiego. Na parze U S D C A D zaobserwowaliśmy silny ruch spadkowy. Te oczywiście potencjalne poziomy wsparcia zostały agresywnie przebite, więc to też potwierdza to, że warto handlując patrzeć na różnego rodzaju instrumenty, ponieważ tutaj ten przepływ kapitału przeważnie wygląda tak, że jeżeli na tych ważniejszych aktywach coś się zaczyna dziać ważnego, jest większy ruch jednokierunkowy, to też ma przełożenie na inne instrumenty, dlatego też wydaje mi się, że nie należy się zamykać tylko na jeden, dwa instrumenty. Ogólnie trzeba mieć dostęp, podgląd do wielu instrumentów, żeby mieć lepsze wyczucie. Warto patrzeć na, na indeks dolara, na, na obligacje, na ropę, ponieważ no, moim zdaniem to cały czas pomaga w handlu. Jeżeli chodzi o potencjalne wsparcie na dolarze kanadyjskim, na parze U S D C A D, niżej tym wsparciem może być poziom w okolicy jeden dwadzieścia pięć szesnaście, jeszcze niżej jeden dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dwa, ale w krótkim terminie cały czas bym patrzył właśnie na indeksy amerykańskie.
Wczoraj na S and P pięćset zwracałem uwagę na potencjalną strefę oporu w okolicy cztery tysiące trzysta trzydzieści dziewięć i delikatnie wyżej. Z tego poziomu pojawiła się korekta, natomiast, e, sytuacja na obligacjach, e, wpłynęła na to, że ten sentyment dalej był, e, pozytywny. No i jak na razie w krótkim terminie wydaje mi się, że jesteśmy w okolicy kolejnego potencjalnego oporu, poziom cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o potencjalne wsparcia, niżej zwróciłem uwagę na poziom w okolicy cztery tysiące trzysta trzydzieści cztery. Ropa również wczoraj wyraźnie zyskiwała, więc praktycznie większość tego ruchu spadkowego już wczoraj przez jeden dzień zostało odrobione. No i jeżeli wydaje mi się, że jeżeli dzisiejsze dołki będą bronione przez rynek, to bardzo często jest tak, że po tak silnym ruchu wzrostowym, jeżeli jest niewielka korekta i dalej jest kontynuacja tego ruchu wzrostowego, no to jest szansa, że tutaj te wzrosty mogą się utrzymywać. Na niemieckim DAXie też wczoraj zaobserwowaliśmy ruch wzrostowy. Wybiliśmy te wcześniejsze poziomy oporu, które krótkoterminowo stały się poziomem wsparcia. No jak na razie pierwszym potencjalnym wsparciem wydaje mi się, że na niemieckim DAXie może być poziom w okolicy piętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt sześć, niżej pierwszy potencjalny opór w okolicy piętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o dolar jena, tutaj wczoraj zwracałem uwagę na potencjalnie utrzymującą się korelację między obligacjami a dolar jenem. Ta korelacja również wczoraj się sprawdziła, natomiast też słabość amerykańskiego dolara trochę wpłynęła na to, że te ruchy nie były aż tak silne. Wczoraj zwracałem uwagę na potencjalny opór w okolicy sto dziesięć czterdzieści, no i blisko z tego poziomu pojawiła się reakcja spadkowa. Jeżeli rentowności dalej będą rosły, dolar będzie się osłabiał, no to tutaj cena może się stabilizować. Natomiast jeżeli na, załóżmy na obligacjach nie będzie się zbyt dużo działo, natomiast dolar zacznie się umacniać, to wtedy jest szansa na ruch wzrostowy. Więc jak na razie tutaj ten sentyment na rynkach może być taki chwiejny i wydaje mi się, że dużo więcej może się dziać w końcówce, w drugiej połowie sierpnia, gdzie będzie Jackson Hole, gdzie już poznamy decyzję Fedu z końcówce, z końcówki lipca. No i też tutaj w szczególności bym zwracał uwagę na pierwsze tygodnie września, czy tu tutaj sytuacja właśnie z pandemią dalej nie będzie się rozwijała. No i też na koniec jeszcze zerkniemy sobie na złoto. Złoto wczoraj kontynuowało ruch spadkowy, kapitał płynął do ryzykownych aktywów, więc złoto wczoraj traciło na wartości, jedynie zatrzymało się w okolicy delikatnie poniżej poziomu tysiąca ośmiuset dolarów, więc jak na razie z mojego punktu widzenia, jeżeli chodzi o złoto, tutaj moje podejście w krótkim terminie będzie neutralne.
Więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę i do zobaczenia do jutra. A na koniec jeszcze też chciałbym przypomnieć o książce, o której wczoraj wspominałem też. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania dotyczące może innych instrumentów, to też zachęcam do komentowania.